Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ratchet & Clank. Te śrubki skąd lecą? Okej, nieistotne. Do gry wracamy. Idziemy zobaczyć, co dalej nas czeka w pirackiej jaskini.
I tak oto kapitan co? Wypłynął na poszukiwanie słynnego skarbu. Nie wiedział jednak, że jego statek został otoczony. Za tobą, awanturniku!
Poddaj się!
A. Okej. Czyli w skrócie mała przestrzeń, napierdzielaj się. O!
Brawo! Ale pod tymi wodami wciąż czai się niebezpieczeństwo.
Już? Nie, jeszcze nie.
Wszędzie piraci! Trzymaj się, mały korsarzu!
Ale piraci przypadkiem nie są moimi ziomeczkami, czy coś? Shit. Prąd. A strzelę was tak. Ciekawe jest to, że weszła mała aktualizacja tutaj Ratchet & Clank na komputerki i faktycznie widzę, że się trochę zmieniło pod względem chociażby płynności ruchu, płynności gry. Więc jestem naprawdę zaskoczona pozytywnie. Kurde. Ciekawe, czy tutaj łóżka też nam spadają w dół, jak w innych częściach, kiedy mamy mało HP, czy nie. Dobra, już? Się znudziliście? Nie, nie spadły mi łóżka. Szkoda. No, a wracając, weszła jakaś mała aktualizacja.
Po pokonaniu wszystkich piratów nieustraszony
I faktycznie gra działa płynniej.
dostrzega w oddali ląd.
No super. A czym by cię tutaj zabić?
Czy to właśnie
Tym na pewno. I bomby.
Oczywiście, że tak! Ale skarb jest strzeżony przez strasznego strażnika wyspy. O nie!
Straszny strażnik wyspy. Okej. Panie straszny strażniku wyspy, proszę mnie tutaj
No to się zabaw!
nie żyć. Poproszę. Ładnie.
Jesus Christ, czemu we mnie bezpośrednio? Dobra, jeszcze raz. Dostaliśmy zbyt wiele obrażeń na samym starcie. Ale no... Co zrobisz? No.
I tak oto kapitan wypłynął na poszukiwanie słynnego skarbu. Nie wiedział jednak, że jego statek został otoczony.
Zastanawiam mnie, czy to nie jest przypadkiem zbroja z trzeciej części Ratchet & Clank?
Za tobą, awanturniku!
Już? Już? O, już.
Brawo!
Dobra.
Ale pod tymi wodami wciąż czai się niebezpieczeństwo. Wszędzie piraci! Trzymaj się, korsarzu!
No dobra, wiem, że są wszędzie piraci. Okej, zobaczmy. Panie Grzybku. Dobra, ta broń jest świetna, ma
Wszystkich piratów
naprawdę duży zasięg. Dobra.
Dostrzega w oddali ląd. Czy to właśnie tu?
Grzybki to prądem.
Oczywiście, że tak! Ale skarb jest strzeżony przez strasznego strażnika wyspy. O nie!
Fascynuje mnie to, że nasz strażnik wyspy jest tym samym strażnikiem, który jest za każdym razem, kiedy się klepiemy z piratami. Nie wiem, nie czuję, że to jest takie powtarzanie asetów niesamowite. Trochę ubolewam nad tym, bo w serii Ratchet & Clank przeciwnicy zawsze byli niesamowicie różnorodni, wiecie, o co mi chodzi. Jedyni w swoim rodzaju i to zawsze było takie niesamowicie satysfakcjonujące, kiedy klepałeś się z mini-bosikiem, który nagle był jakimś dziwnym, dziwnym, gigantycznym ziemniakiem, który nie wiadomo co robi i nie wiadomo czym był.
Po długiej i zaciętej walce, ale teraz cenna korba jest wreszcie wolna. Ale co to? Niespodziewany atak roztymiaków!
Dobra, bawcie się.
Uwaga! Ogłaszam wszem i wobec, że w tym dniu, wbrew wszelkim przeciwnościom, kapitan
Oj, kolejny kawałek zbroi.
Wow, nie najgorzej.
Uuu. Dziwna jest ta maska, nie podoba mi się.
Przeżyłeś? To znaczy... Hurra! Kapitan już czeka.
Ta radość.
Wreszcie! Chyba jednak Pierre mówił prawdę.
Najpierw zobaczmy, co tam jest.
O-o.
Może po krakeńsku to gratulacje.
To raczej marne pocieszenie.
No zdecydowanie, dude.
Ratchet, nogi!
O, cześć panie pirat.
Ahoj, kapitanie, co? Cóż cię sprowadza?
Masz, kłopoty? Imperator zdobył...
Wymiaromat?
Wiesz o tym?
Ha, ha! No pewnie! Założyliśmy mu podsłuch. To raczej on ma kłopoty.
Ten sprzęt może dać nam przewagę.
Sprzęt to moja twarz.
Nie jesteś robotem.
Jak śmiesz!
O. Ej, w tym wymiarze też jest Quark?
Quark? Quantum! Kapitan Quantum.
Morderca!
Nie, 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 to ja! To jestem ja! Quantum, patrzcie!
Zapłacicie za zbezczeszczenie głowy naszego kapitana. Obaj.
U nas tam jest trzech.
Nie, nie, nie!
Nazywam się Ratchet. Możesz dać nam ten hełm?
Liczyłam, że w innym wymiarze jednak nasz drogi Quark, aka Quantum, będzie trochę bardziej nieciapciowaty?
Zostaw to mnie!
Że tak to określę. Ale widzę, że Quark to po prostu Quark zawsze. No. Skrzynki, pieniążki.
Nie wiem do końca, czemu zeszliśmy ze statku, ale... A, zeszliśmy ze statku, żeby do niego wrócić. Dobra, moment. Grzybek. Nie to, grzybek. Chodź tu. Wy chodźcie tu. I prąd. No i nie zmieniło mi na prąd. Oczywiście, jak żeby inaczej.
Mocne są te osłony.
Jakie osłony? Maluchy! Bijcie ich! Grzybki, gdzie wy jesteście do cholerki?
Został jeden.
Już?
Ty mi powiedz, czy to już koniec?
Gdybym ja był ich kapitanem, kazałbym im się teraz szykować do kontrataku. Ale już nie jestem, więc kto wie?
To nie brzmi dobrze.
To jest przycisk?
Jesteśmy już prawie gotowi do startu.
A, jednak jest przycisk.
Wolność! Cudowna, słodka wolność!
Kurde, już?
Czy ściga nas cała planeta?
Gdyby nie chcieli mnie zatłuc, czułbym się teraz zaszczycony.
Czy...
Jeszcze tylko chwilę! Mamy już prawie pełną moc!
Okej, ale...
Dokąd on leci? Co to jest, u licha?
Uruchomili promień plądrujący! To pułapka! I to naprawdę perfekcyjnie zastawiona!
Okej. Panie Grzybek.
Zapłacicie za ścięcie naszego kapitana!
Ale on nie był twoim kapitanem, ziomku! Naprawdę! Włącz mózg. Naprawdę, pierwszy raz w serii tych gier doceniam bardzo mocno. No i tyłek. No, mówiąc dalej, pierwszy raz w życiu doceniam bardzo mocno w tych seriach gry fakt, że tutaj są bomby. Dobra. Już? Kto jeszcze? Gdzie jeszcze ktoś?
Kurde! O! Dobra. Teraz wiem przynajmniej, gdzie mamy lecieć.
Teraz promień plądrujący!
Płoń się!
Promień plądrujący wyłączony.
No, jesteśmy na pokładzie.
Chcielibyście dołączyć do mojej nowej załogi? Dam wam po kapeluszu.
Dzięki, ale może spróbujmy na razie uciec, zanim zjawią się tu piraci albo imperator.
Imperator? Zanim zdoła się do mnie zbliżyć, będziemy już hen daleko.
Czyli mogę do środka już wejść, czy...
Jesteśmy gotowi do startu. Silniki startowe!
Czy mamy zapiąć pasy?
No to odpalamy! Na razie!
Przetną nam drogę!
Au! Już mnie coś bije znowu!
Nie! Nie! Mają zatapiacza!
Chodzi ci o to ogromniaste ciało?
Wzięli nas na Pokitaru! Musisz je unieszkodliwić!
A ten robocik skąd się wziął?
Moc zatapiacza 80!
Dobra. Grzybki. Wy...
Szybko wyłączyć zatapiacza.
Tak! Musi tu być coś, co się do tego nada.
Zatapiacza 90%!
No spoko, że jest 90%, ale ja najpierw muszę się pozbyć tego
W ten sposób powstrzymamy zatapiacza, nie?
dziadygę. Halo.
To musimy najpierw pokonać zatapiacza.
Grzybki i to i... Bum, bum, bum. Dobra.
Zatapiacz już prawie gotów. Poddajcie się natychmiast! Wasze zniszczenie jest nieuchronne!
To nie działa, Ratchet.
Myślisz o tym, co ja?
Obawiam się, że tak.
O, czyżbyśmy Krakena przywoływali? Spierdzielamy!
To dla ciebie. Ten cały kapitan Quark. Czy on też jest piratem?
To bohater. Chociaż nas zdradził, przypisał sobie nasze zasługi i poddał się.
Ale bohater.
No bo nieważne ile razy daje ciała, ostatecznie zawsze nam pomaga.
No chyba, że nas zdradza albo próbuje nas zabić z jakieś 5000 razy.
Stara się jak może.
Wymiary się rozpadają. Imperator rośnie w siłę, a ja mam kłopoty. Pora zmienić zawód.
W końcu was
Co ty robisz?
Bohateruję!
O. I w tym wiadereczku takim śmiesznym. <laughs> Dobra, that was cute as fuck. Jesus.
Tu naprawdę nas uratował. Wow.
Musimy powiadomić Rivet i Kit.
Spotkajmy się u Zurkiego. Tam zaplanujemy następny ruch.
Kolejne bronie. Morskim opowieściom. <laughs>
Uuu, coś takiego!
Kurde, te szanty w tle, coś to jest tak cudne. Hej, ho, kolejki.
Musisz rozwalić więcej zbirów, żeby ulepszyć tę broń.
Ty tym morskim opowieścią. Dobra. Czy jeszcze... O. Dobra.
Polecaj nas znajomym, skarbie.
Nie mamy już zbytnio. Kolejne bomby. Ale sam fakt tego, że tutaj były szanty, to już dla mnie był wygryw. Tu jest teleport, statek, polowanie na skarby. Ale sądzę, że lecimy teraz do Rivet. Jest 20 minuta. Jeszcze zobaczymy, co tam się dzieje. I będziemy na dzisiaj kończyć. Dzisiaj zrobimy troszeczkę krótszy odcinek.
Ciekawe, jak tam Rivet.
Bo jest piątek. Nie nagrałam oczywiście odcinku wcześniej, więc muszę go nagrać, zrenderować i wrzucić. <laughs>
A teraz wiadomość od Imperatora.
A jest 10:34.
Poddani. Nareszcie skończyłem. Piraci pokonani. Ruch oporu zniszczony. Galaktyka w końcu jest moja!
To konfetti.
I co? Gdzie jest radość? Mordercze olśnienie? Dlaczego nie czuję się inaczej?
Ponieważ sukces był twoim jedynym celem. I kiedy go osiągnąłeś, nie masz już po co żyć.
Co ty możesz wiedzieć o sukcesie, ty? Zaraz. Jeszcze nie wygrałem. Na podbicie czeka wciąż mnóstwo innych wymiarów.
Nie znajdziesz ich. Samo określenie współrzędnych tego wymiaru zajęło mi lata.
To dlatego, że nie znasz pierwszej zasady podróżowania. Weź ze sobą mapę.
Mapę! Mapę wymiarów!
Mapa z archiwów! Będzie na Sawali! Słyszałaś, Rivet?
Tak, lecimy tam.
Ale to nie lecimy do córką? Okej, czyli jednak Sowali. Ciekawe, kim teraz byśmy sterowali.
Niemożliwe.
To pewnie sprawka Nefariusa. Archiwa zawierają mapę wymiarów, tak? Tak.
Rivet, Kit, Imperator Nefarius zniszczył archiwa. Sprawdzimy w środku. Zobaczymy, czy ma mapę.
Archiwa zostały zniszczone? Gdzie jest Gary?
Nie wiem.
To oddziały Nefariusa.
Przepraszam. Ale chciałam się bardzo kichnąć. Dobra. To nie zapowiada się zbyt dobrze w naszym przypadku. Zwłaszcza, że jeszcze trzeba posiąść tutaj wiedzę lumbaksów, ale sądzę, że to zrobimy już w następnym odcinku. Więc dziękuję wam za oglądanie. Przepraszam, że dzisiaj tak krócej, ale obiecuję, że w następnym odcinku się już będziemy widzieć wystarczająco długo, żebyście byli usatysfakcjonowani. Więc hej, cześć i do następnego!